Witam was wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku serii Minecraft Gameplay. Więc tak, jak widzicie, zbudowałem tutaj już most. Nie jest on jakiś taki bardzo piękny, ale tak na teraz może być. Yy, już wam pokażę. Taki zwykły most. Yy, chciałem wam jeszcze pokazać. Byłem też tutaj w jaskini, to mówiłem w drugim odcinku. Yy, nic tutaj nie ma ciekawego, nic, tylko trochę węgla znalazłem. Więc teraz wam pokażę dach. Okej. Już tutaj wejdziemy. Zrobię taki sobie taki płotek, tu oświetliłem trochę. Co chciałbym wam pokazać? Kurde, źle skoczyłem. Więc tak, w tym odcinku chciałem zbudować taki mały port dla łódki, jak widzicie. A to dlatego, że tak jak zauważyliście, znalazłem już nowy ląd. Nie byłem tam jeszcze. Nie wiem, czy on jest duży, czy to też taka mała wyspa jak tutaj. Zaraz się, się tam przepłyniemy. Albo nawet teraz. Zaraz zbudujemy sobie ten port. Okej. Popłyńmy tam. Widzę, że drzew jest trochę dużo. Drewno się przyda. O, świnka. O, coś się nie chce zrenderować. Okej. Jak widzę, ło, to jest większy teren. Mm, na razie to tam będziemy sobie mieszkać, ale tak po jakimś czasie myślę, że się tutaj wprowadzimy. No wiecie co, na razie nie będę tutaj eksplorował tej wyspy. Zróbmy sobie na razie na tamtej ten port. Yy, chciałbym jeszcze zacząć robić hodowlę zwierząt oraz yy, zacząć budować taką wieżę na tamtej yy, górze. Okej. Ten port myślę, że gdzieś tutaj będzie. Przypłyniemy sobie tutaj. Coś mi się tutaj renderować nie chce i nie wiem czemu. Okej, zobaczymy sobie, ją sobie. No. To się zrenderuje. Czekamy chwilę. Ten ląd tak właśnie myślałem, że znaleźć jakiś, bo mało tutaj jest, tak jak, ja, tak jak mówiłem. Znalazłem to przypadkowo, jak dach budowałem, patrzę. Właśnie stąd widać. Okej. Tam wieżę chciałbym gdzieś tutaj zbudować. Ale na razie się, się prześpijmy. Jak widzicie, trochę drewna sobie zebrałem. Yy, posadziłem sobie parę drzew i ściąłem. Yy, Okej. A muszę poczekać. Taki port zbudujemy sobie.
No, śpimy. Dobra, o nie. Dobra. Co nam będzie potrzebnego? A wydaje mi się, że tylko drewno na razie. Okej, weźmiemy sobie tutaj, dajmy. Tak jak widzicie, dużo węgla trochę mam. Z kamienia też się coś może zrobi. Dobra, nie wiem. Nie mam w ogóle pomysłu, jak zrobić ten port, jakoś tutaj tak zacznę. No, gdzieś taki będzie. Okej. Nie, będzie tak. Okej. Teraz dajmy sobie tu. Dobra. Tutaj damy sobie drewno. Taki wiecie, taki mały, tak, żeby fajnie to jakoś miało ręce i nogi, żeby fajnie wyglądało. Okej. Teraz tu. Dobra. Ile tam było w ogóle długości? O, jeszcze jedno chyba. No, jeszcze jedno. Dobra, teraz tutaj. Okej. Okay. Przypominam, żebyście dali łapkę w górę oraz subskrypcję i piszcie, co po prostu chcecie w następnych odcinkach. Dobra, teraz zróbmy sobie... Kurde, jakby to teraz zrobić? Nie wiem, wydaje mi się, że tutaj by było. Tak dam. Okej. Dobra, wykopmy sobie tutaj coś jeszcze. Żeby było wszystko dobrze. Dobra, na tego to już myślę, że nie musimy aż tak. Ale piesek też się przyda. Okej. Yy, nie wiem, co tu jeszcze dodać. Jakieś płotki by się przydały. Mam jakieś? Nie ma. Trzeba zrobić. A, i że do tej y, hodowli zwierząt będzie mi potrzebne też te smycze. Ale kurde, zapomniałem, z czego ich się robi. Jeżeli hodowlę zwierząt zrobi, zrobimy w następnym odcinku. Ale oczywiście nie mam patyków. A teraz zaczniemy robić tą wieżę. Taką. Oby latarnię, coś takiego. Trzy tam starczą. Tak, żeby było dla zdoby.
Okej. Taki mały port, żeby był. Kurde, coś tutaj nie robi. Przydałby się jeszcze jeden. Gdzieś dam tu. Tutaj by się też przydał. Dobra, to tego stąd weźmiemy. Okej, myślę, że jest dobrze. Damy tutaj tak. Dobra. Tutaj dajmy, żeby nie było tak ciemno. Oświetlimy tutaj trochę. Dobra, jeszcze tam. Okej. No i wydaje mi się, że jest dobrze. Zaraz zobaczymy. Dobra. Kurde, jak te łódki szybko pływają. No, może być. Zaparkujmy tu jakoś, kurde. Fajnie. O, i jest gitara. O nie, coś się... Coś się stało. Okej. No i takie fajne, możemy jeszcze dać tutaj dwie inne łódki. Co teraz chciałem? Aha, mieliśmy zacząć budować wieżę. Czekajcie, zje-, zjedzmy coś sobie może. O nie, to nie. Okej, kamień. No, trochę go tutaj mam. Trochę nazbierałem. Nie wiem, czy starczy. I tak jej dziś nie dokończymy jej w tym odcinku. Yy, widziałem yy, pod ostatnim odcinkiem yy, yy, Kajman, taki, taki nick na YouTubie Kajman napisał, że mam robić po prostu te odcinki krótsze, bo nie, ponieważ nie chce ich się tak oglądać. Yy, no to postaram się robić te odcinki dłuższe, yy, krótsze, ale to tak szybko mija, że to nawet nie wiem, czy to jest, czy ile minęło, czy krótko, czy długo. Okej, wyrównajmy sobie tutaj trochę. Myślę, że tutaj postawimy tą wieżę tak, żeby ładnie wyglądała. Żeby to jakoś miało ręce i nogi. A w następnym odcinku właśnie napiszcie, czy, czy chcecie, chcecie, żebym popłynął po prostu na tamtą wyspę. O, krówka. Wydaje mi się, że tą smycz się robiło właśnie ze skóry, ale nie jestem pewien. A i tak skóra mi będzie potrzebna. Okej, jeszcze tutaj wykopnę. Ziemia niezbyt się przyda. Dobra. Tutaj jeszcze trochę dajmy ziemi. Żeby to trochę jakoś wyrównać. Czego tu nie potrzebuję? Dobra. Okej. Tutaj teraz wyrównajmy, żeby było więcej miejsca. Jeszcze tutaj trochę.
Okej. I możecie też napisać, e, co można tutaj jeszcze zbudować. Jak macie jakieś pomysły, oczywiście czytam komentarze. Teraz zabijemy sobie tą krówkę i tą owieczkę. Okej, za jakąś skórę nie. Oczywiście, po co? Kurki sobie zostawmy. Jeśli właśnie dwa jajka mam. Znalazłem. Okej. Wełna też się przyda, może coś w przyszłości się zbuduje fajnego. Jakby teraz zacząć budować tą wieżę? Więc nie wiem, raz, dwa, tak cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej, raz, dwa, trzy, cztery. Tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Tak. Okej, weź się gdzieś tutaj zrobimy. Będzie. Tu akurat tak fajnie. Tylko by był jeden problem. Wysokiej raczej zbudujemy, bo potem przygoda jakbym spadł, no to będzie problem. Jak widzicie, już mam jedenaście, jedenasty level. A to przez ten węgiel, jak wydobyłem, to expa mi wpadło. Okej, zbudujmy ją. Potem na końcu się przyozdobi jakimiś lianami i tak dalej. Nie wiem, skąd je wziąć, bo tutaj raczej nie ma. A bagna. Okej. Tu. Budujmy sobie na razie takie coś. O, nie starczy mi tego. W ogóle. Jeszcze tutaj podłogę. O, schody jeszcze ten. No. Najwyżej wykopię to i dokończymy w następnym odcinku. Ale właśnie nie wiem, czy to już zrobić i wam w następnym odcinku to pokazać. No, co zrobiłem. I w następnym odcinku wam to pokazać, czy po prostu zbudować, ale wydaje mi się, że zbudować by było lepiej. Kurde, jak ja tam teraz tam wejść? Bo to jest ziemia. Potem ją tutaj rozwalę. Okej. Budujmy sobie tutaj jeszcze jedną warstwę, żeby było. Podłogę teraz jeszcze zrobimy. Okej, jeszcze tylko podłogę na razie zrobimy. To sobie zniszczmy.
Zbuduję właśnie tą podłogę. Yy, miałem też taki pomysł, a to... Gdzie jest ten domek? Ten domek jest gdzieś... Kurde. Tam. Miałem taki pomysł, żeby zrobić taką fajną ścieżkę, na przykład z, z gravelu, yy, właśnie z cobblestone'u i ziemi. Taką ścieżkę stąd, aż do właśnie do tego mostu. Żeby ładnie to wyglądało, ale to nie teraz. Zróbmy sobie tutaj tak. Łopata. O, nie wiem, czy starczy ta łopata, ale mam nadzieję, że tak. Hmm, to zbudujemy sobie tą podłogę. Okej, no nie starczy, bo nie mam. Kurde. Szybko tą ręką wykopię. Okej, już się noc robi, widzę. Kopmy sobie tutaj. Szybko to tu jakoś zabuduję. To też. Okej. Oświetlimy i już pójdziemy stąd, żeby zaraz się tu zombie nie zleciały. Albo jeszcze gorzej creeper, bo jak on mi to wysadzi, to to z takim budowaniem to szybko to tego nie zbuduję. Okej, oświetlimy to może sobie jakoś już. Dobra, jest dobrze. Na zewnątrz. Tak, na szybko, żeby było. O, jeszcze tutaj. Aha, pochodnie mi się skończyły. Szybko zrobiłem sobie patyki. Zrobimy te czternaście tam. Okej. I lecimy się szybko przespać. Dobra. Podoba mi się na ten most, ale tak jakoś... No, coś tu trzeba dodać. Zamiast pochodni, to potem jak z netheru przyniosę te właśnie... Yy, jak to było? Wiecie te... No. Kurde. Yy, więc tak, zrobiłem sobie małe cięcie. Jeżeli chodziło mi właśnie o glowstone, yy, że chodzi mi, że zamiast tutaj, gdzie są te wyższe właśnie płotki, co zrobiłem, dam yy, glowstone, tak dla ozdoby. I tak, zrobiłem małe cięcie, ponieważ yy, nie chciałem, żeby ten film tak długo trwał i był jeszcze taki mały problem, ale to nieważne. Więc nie chciałem was zanudzać w ogóle, jak robiłem te schodki i tak dalej. Jedyne, co tutaj zrobiłem, to yy, taki yy, właśnie te schodki tutaj dałem. I te schodki będę tak dawał, że będą właśnie tak na, yy, naokoło. I będzie tak, dwie pary, yy, tak, cztery pary, dwie pary właśnie schodków. I potem tak jakby przerwa i tak dalej. Wydaje mi się, że to będzie y, ładnie wyglądać od środka, jak i na zewnątrz. Ale to dopiero dokończymy sobie w następnym odcinku. Y, I pod koniec następnego odcinka myślę, że Pójdziemy już na tamtą wyspę, zaczniemy już coś tam robić, rozglądać się. No co, mam nadzieję, że film się wam podobał. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. I co, do następnego odcinka. Cześć.